Oj, i ręka się przygotowuje do swojego występu na werandzie swojej. Zaraz posłuchacie, co ma do powiedzenia.
Witam z mojej ambony. Dzisiaj nagrywam film, pogadankę na temat mojego domu w Norwegii. Zapraszam.
Mój dom był domem bliźniakiem, jak go kupowaliśmy. To znaczy, że my mieszkaliśmy na dole, kupiliśmy tutaj dół z tym ogródkiem tutaj, a u góry była rodzina, która miała osobne wejście i mieszkała u góry. Domy dwurodzinne w Norwegii są budowane w poziomie lub w pionie. Nasz akurat bliźniak był zbudowany w poziomie, także my kupiliśmy dół, a tak jak mówię, rodzina druga mieszkała u góry. To, co mi się nie podoba w tych domach w ten sposób budowane, to to, że rodzina, która mieszkała tam u góry, miała widok na mnie, która się opalała w moim ogródku. W moim własnym ogródku nie miałam ciszy i spokoju i prywatności, dlatego że ktoś, kto sobie stał tam u góry, mógł zerkać tutaj na mnie na dół. No mnie akurat to przeszkadzało. Zagadka moich dwóch drzwi, dlaczego mam dwie pary drzwi, właśnie się rozwiązuje. Ano właśnie dlatego, że do nas, jak żeśmy kupili mieszkanie, to wchodziło się tędy do naszych drzwi, a sąsiedzi, którzy mieszkali u góry, mieli wejście od tej strony i wchodzili sobie w drzwi, tam mieli schodki i szli sobie do góry. Ogródek był podzielony w ten sposób, że tu, gdzie mam rabatkę kwiatową, to były tuje dosyć wysokie, więc byliśmy odgrodzeni od sąsiadów tujami w ten sposób. I tak to wyglądało. Jak dzisiaj pięknie ptaszki ćwierkają, to aż miło posłuchać, wiosna idzie. Ja chyba dzisiejszy filmik zatytułuję Jeden dom, dwa mieszkania. Bo tak na dobrą sprawę jest to w tej chwili nasz dom jednorodzinny, ale on dalej formalnie ma tak jakby dwa piętra, czyli tak jakby dwa odrębne mieszkania. Więc no ja muszę tak nazwać, że jest to po prostu jeden dom, ale ma dwa mieszkania. No i tak jest po prostu. Kupując jedno piętro w domu dwurodzinnym, było to 14 lat temu, niedługo po tym jak urodziłam syna, po paru latach nadarzyła się nam okazja, że sąsiedzi z góry sprzedawali mieszkanie, swoją tak jakby część u góry i Postanowiliśmy przystąpić do tak zwanej licytacji, chyba się to po polsku nazywa, dlatego że w Norwegii, jeżeli się chce kupić dom, to przychodzi się na taki leasing, czyli na takie spotkanie, na którym pośrednik pokazuje, jak wygląda mieszkanie i ludzie mają szansę kupić to mieszkanie za takie pieniądze, jakie ostatnia osoba da jakby najwyższą cenę, tak? Że czasami można się licytować, kto da więcej i my właśnie w taki sposób raz straciliśmy mieszkanie. Na szczęście to jest dużo fajniejsze dla nas, dlatego że nie mieliśmy do postawienia więcej pieniędzy niż ktoś, czyli ktoś nas przebił. Tak się to nazywa. Więc postanowiliśmy przystąpić właśnie do takiej licytacji i udało nam się tą górę kupić. I po kupieniu tej góry postanowiliśmy, że po prostu otworzymy sobie tak jakby ścianę na dole i w tej chwili jest to właśnie nasz dom jakby dla nas do dyspozycji w całości jako dla nas jednorodzinny. Ale tak jak mówię, mamy możliwość tego, że są to dwa osobne piętra, więc tak jakby dwa osobne mieszkania. Dzisiaj mamy pochmurno, jest niedziela. Nawet nie wiem, który dzisiaj jest, 23 czy 24. Kurczę, nawet nie wiem. Jest pochmurno dzisiaj, ale ja jestem w ogóle przyzwyczajona do surowszego klimatu, więc dla mnie 15 stopni to już jest upał, można powiedzieć. Jak jest tylko sucho, nie leje, to już jest dobrze. No i oczywiście jak nie wieje. Sąsiadka autem wyjeżdża tak agresywnie, że mi psuje jakość filmu. No nie, no teraz samolot znowu leci. Nie wiem, czy to będzie głośno słychać, czy nie. Chyba muszę wyłączyć, bo leci mi nad głową. Samolot sobie już poleciał dalej. Także tak, u nas sąsiedzi mieszkają w domach właśnie takich dwurodzinnych, tutaj dookoła, bo to jest właśnie takie osiedle domków dwurodzinnych, albo budowanych w ten sposób, że są dzielone w pionie albo w poziomie, tak jak nasz. No a akurat my mieliśmy taką możliwość, że mogliśmy kupić górę, kiedy sąsiedzi sprzedawali i w ten sposób mamy jakby cały jeden dom do naszej dyspozycji. Wyszłam, że tak powiem, z mojej posesji i przejdziemy się tutaj Ta droga jest zamknięta. Wcześniej można było tędy na skróty wyjść na chodnik do głównej drogi z osiedla, ale w tej chwili jest zamknięta, ponieważ budują właśnie ten dom, co tam stoi. Ten dom jest na skarpie. Może mi się uda go pokazać, jak dojdę bliżej. Zobaczymy. O, a tutaj jest tylko pozostałość po lesie. Tutaj, gdzie ja mieszkam na moim osiedlu, był las i zostało go tylko taki mały kawałeczek i tutaj też podobno przyjdzie nowy dom. Tutaj też był las i stoi nowy dom. I ten tutaj też. Tutaj budują nowy dom, bo właśnie tędy można było zejść do dołu, iść na skróty. Ale tutaj się buduje nowy dom. I tutaj jest mały plac zabaw, ale mnie on nie interesuje, bo ja już mam, można powiedzieć, kawalera w domu. O, i tu moja rezydencja, że tak powiem. Płot musi być. A jakże. Pokazuję trochę swojego podwórka dzisiaj, bo też w Polsce miałam nieraz zapytania właśnie jak mieszkam, jakie budownictwo jest w Norwegii, jak to wszystko wygląda, więc mam okazję, więc pokazuję kawałeczek Norwegii. A więc tak, dzisiaj przychodzę z takim filmem, jakby ktoś był zainteresowany, chciał sobie obejrzeć. W Norwegii są domy drewniane, ja je nazywam taką drewnianą budą, bo niektóre to nie mają nawet fajnego wyglądu, tylko po prostu jest to taka buda z dachem, ale są to domy ciepłe. I więc tak, dzisiaj przychodzę z takim filmem na temat mojego norweskiego domu. Jak to się stało, że mam jeden dom, a tak na dobrą sprawę dwa mieszkania, dlatego że te nasze dwa poziomy w domu są formalnie osobnymi mieszkaniami, więc w każdej chwili, kiedy będziemy mieli taką potrzebę lub ochotę, możemy sprzedać albo górę, albo dół, bo tak jak mówię, są to jakby dwa odrębne mieszkania, ale póki co jest to dom jednorodzinny dla nas. I mam tylko dużo sprzątania, muszę biegać góra-dół i na odwrót. No i tak. Mieszkania w Norwegii, domy w Norwegii czy mieszkania w Norwegii są cholernie drogie, tak jak zresztą wszędzie, tak jak i w Polsce. Kibicuję wszystkim, którzy w dzisiejszych czasach teraz, w tym okresie, w jakim teraz żyjemy, z drożyzną, która opanowała
Świat, można powiedzieć. Kibicuję ludziom, którzy szukają właśnie swojego dachu nad głową, żeby dostali kredyt, bo w tej chwili wymagania są bardzo wygórowane i ciężko dostać jest kredyt. Mieszkania w Norwegii lub domy są cholernie drogie, ja wiem, w Polsce również, czy ogólnie na świecie teraz, wiadomo, wszędzie jest drożyzna, ale uważam, że za kawałek drewnianej budy zapłacić tyle kasy to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, ale oczywiście nie płaci się tak za dom, jak po prostu za ziemię, za kawałek gruntu, na którym ten dom powstaje. Ziemia w Norwegii jest cholernie, cholernie droga. Myślałam, czy nagrywać film i pokazywać swój dom, kawałek mojego świata tutaj w Norwegii, ale z drugiej strony pomyślałam sobie, że ja nie jestem żadną celebrytką, nikim sławnym, więc nie grozi mi, że nagle przyjdą jakieś tabuny ludzi pod dom <laughs> i będą wołać: Irena, możemy dostać twój autograf? Więc myślę, że spokojnie mogłam sobie taki film nagrać, bo właśnie też wiem, że w Polsce ludzie się nieraz mnie pytali, no jak to wygląda w Norwegii, gdzie ja mieszkam, jak te domy wyglądają, więc taki mały rzut na moje gospodarstwo chciałam pokazać w tym filmie dzisiaj. Nie wiem, czy mnie dobrze widać, musiałam się przenieść do innego pokoju, bo dzisiaj nagrywam w niedzielę i mi wszyscy przeszkadzają. Nie, no żartuję, ale potrzebuję trochę ciszy do nagrywania, więc a to zmywarka, to gdzieś ktoś przejdzie i po prostu mi przeszkadza. Więc tak, bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, które dostaję, bo zaczęły się pojawiać. Dziękuję również za każdego kciuka do góry, za każdą subskrypcję, bo widzę, że się zwiększają. Dziękuję również za te komentarze, które się nie pojawiły, gdzie ktoś tam sobie może coś przemyślał w głowie, że jednak nie będzie swoich myśli przekazywał dalej. Myślę, że niech każdy robi co chce, niech żyje jak chce. Ja mam również na YouTubie swoich ulubionych ludzi, których oglądam i też jeżeli coś mi się nie podoba, na przykład, nie wiem, reklama jakiegoś produktu, to sobie przewijam, ale lubię tą osobę, Tak jak mówi, co przedstawia, więc oglądam sobie dalej. Kieruję sobie sama, co chcę oglądać, kogo chcę oglądać, bez zbędnych komentarzy dla kogoś, więc myślę, że tutaj też się rozumiemy i przyjdą osoby, które będą chciały sobie popatrzeć, co ja sobie tam wymyśliłam w głowie <laughs> i co ponagrywałam. No i że będzie się tworzyć jakaś taka fajna grupka sympatycznych ludzi.